Ojejciu, jak ja się stęskniłem z tym soundtrackiem w menu głównym na Great Warze. Tak dawno nie graliśmy w tą piękną modyfikację, a tyle było pięknych serii i Piłsudskim w sojuszu z Cesarstwem Niemieckim, i od Kaisera do Kaisera, i od Brytola do Brytola, a ile multików było na Great Warze, o rany, kiedyś to się grało Great War'a. No ale potem poszły informacje, że twórcy moda porzucają modyfikacje, że nie będą przy niej pracowali, bo zajmują się jakąś swoją własną grą o pierwszej wojnie światowej i modyfikacja trochę podupadła, a była naprawdę... Znaczy, może nie była idealna, bo tu zawsze cele narodowe sprawiały dużo zawodu i w sumie troszeczkę te wojny pozycyjne na zachodzie nie wyglądały tak, jak powinny, ale modyfikacja była genialna i to niedawno, niedawno przyszły do nas informacje, że pojawił się update'cik i to nie byle jaki, nie byle jaki update'cik, pojawił się piękny update'cik dający nowy scenariusz 1919, czyli tak zwany burdel po traktacie wersalskim, 1 lipca 1919 roku. Z tym, że z racji tego, że dawno nie było serii polską, to oczywiście będzie trzeba, <laughs> od razu gra wrzuca nas na Piłsudskiego. No jakżeby mogło być inaczej? Od razu cyk, pierwsze co klikam, scenariusz 1919, cyk, Piłsudski wchodzi. Wchodzi Piłsudski, chociaż widzę, że też dużo więcej ciekawych opcji. Można o, Władimir Lenin, rewolucja czerwona albo Kołczak i obrona carskiej Rosji. Też jest taka opcja. Honor i Russian Empire. Ale nie, no musi być no, nowy scenariusz, update'ik do Great War'a, musi być Piłsudski. Chociaż kiedyś, jak wspominałem na początku, graliśmy już Piłsudskim na tym scenariuszu. Troszeczkę to było bardziej tak ahistorycznie, bo w 1904, nie, nawet 1910 chyba się Piłsudski pojawił, dzięki pewnym modyfikacjom z Kaiserem, ale był Piłsudski, więc teraz będzie kontynuacja Piłsudskiego, nazwijmy to kontynuacją Piłsudskiego, bij bolszewika. O, jakie piękne cele, o, pięknie, zarąbiście. Z tym, że to nie będzie pierwszy odcinek, nazwijmy to bardziej odcinkiem wprowadzającym, bo ja muszę ogarnąć, co tu się dzieje na tej modyfikacji, jak to wygląda, z czym to się je i co oni tutaj pozmieniali, przede wszystkim drzewka, więc powiedzmy, że to jest taki odcinek wprowadzający, taki odcinek zero sobie omówimy, zobaczymy, obczajmy i wybierzemy ścieżki, w którymi chcemy iść, jeżeli chodzi o naszą Polską. Wybory nigdy, Piłsudski ponad życie, ruling party sanacją, trochę za wcześnie na tą sanację, ale spoko. <laughs> Siema, witam, pan Szymon, jest pan Simon Petlura, proszę bardzo. To jest jeszcze okres, kiedy walczymy z Ukraińcami, tak, to jest jeszcze okres, kiedy... O Jezus, jaki piękny burdel, jaki piękny burdel po traktacie wersalskim, ale bym tu namieszał, ale byśmy tu namieszali, oj, dobra, wejdźmy do rozgrywki, zaraz zobaczymy, bo aż nie mogę się doczekać, żeby ogarnąć, co tutaj się dzieje.
<laughs> Naprawdę piękny burdel po traktacie wersalskim. No. <laughs> Przecież ta Europa Środkowa i Wschodnia to jest coś pięknego, to jest po prostu coś pięknego. Widzę, że nawet Czechy mają wojenkę domową. Co to za jakiś młody Bierut? Bella, o Bella Ciao Ciao walczy o Węgry, spoko. I widzę, że Turcja ma jakiegoś Civil War'a, jeżeli chodzi o Ottoman Empire i zwykłą Turcję, ale mogliby flagę ogarnąć sobie lepszą. Widzę, że jest też ten motyw, że Grecy próbują, co im nie do końca wyjdzie, zdobyć troszeczkę <laughs> dawnego Imperium Aleksandra Macedońskiego. Spoko, dobra. Ale nas interesuje nasza kochana Rzeczpospolita. Czekajcie, bo aż muszę zobaczyć. <laughs> Siema, witam. Widzę, że tak, walczymy z Rosją Sowiecką, walczymy z Ukrainą, walczymy z Białą Rosją i walczymy z Bogdanem Chanatem z Mongolii. Okej, Bogdan z Mongolii również jest na wojnie z nami. Pozwoliłem sobie nieco przyciszyć, bo ten soundtrack z H już nie jest tak piękny jak ta muzyka z menu głównego na Great Warze. Czekajcie, bo to jest tak, że aha, Litwa, Łotwa, Estonia, ale my nie jesteśmy w sojuszu z tego co widzę. Piękne 18 polskich dywizji kontra <laughs> typowy wywiad polski w Hearts of Iron. Liczba dywizji od 1 do 666. Wybierz sobie <laughs> jakąś cyfrę. O, ale widzę, że Bogdan to widzę, że na poważnie podchodzi do konfliktu. Nie, bo chciałem poruszyć temat, że powinny być w sumie chyba dwie Ukrainy. Powinna być ta nasza ukraińska Republika Ludowa, to URL, i powinna być ta druga komunistyczna sowiecka. Powinny być dwie Ukrainy, nie? Znaczy ta druga powinna być na zasadzie chyba papeta Rosji Sowieckiej, ale powinny być dwie, jak już tak chcemy się czepiać. Nie no, powinny być dwie Ukrainy. Czemu nie zrobili dwóch, tylko jedną Ukrainę? Chyba że, nie no, muszą być dwie. Czy na tym okresie były dwie Ukrainy? A tu jest jako Rosja Sowiecka, jest jako Rosja Sowiecka. Okej. Okej. <laughs> Ale patrz, śmiałem się, że Polska ma fajną mapkę, ogarnijcie Ukrainę. Nawet od strony Krymu, nawet od strony Krymu ich atakują. Nie no, przykro, aż się żal sercu wkroje, że ta piękna Ukraina musi na wszystkich frontach walczyć. <laughs> Nie no, żartowałem, oddawaj wschodnią Polskę. No, Rosja Sowiecka to jak Rosja Sowiecka. Widzę, że Totalen Krieg, widzę, że nawet kolonie na Kamczatce bez portu, to pewnie te dywizje tu zdychają pięknie. Tak samo te dywizje muszą tutaj pięknie zdychać. Ale czekajcie, bo ja tak średnio ogarniam, znaczy pamiętam konkretnie wojnę w Rosji. To jest połowa XIX roku, to jest moment, kiedy już oni obronili Carycyn, nie? Kiedy czerwoni obronili Carycyn przed, czyli Stalingrad po naszemu, obronili Carycyn przed białymi i teraz to czerwoni będą siłą atakującą już do końca wojny, nie? Jakoś tak to było, że pod Stalingradem, Carycynem. No dobra, Stalingrad to będzie potem się wszystko zmieniło. No spoko, spoko. Bo to jest, czekajcie, 19, czyli już mamy po wojnie polsko-czechosłowackiej, znaczy wojnie, dobra, może konflikcie o Zaolzie. Kurde, szkoda, ej, szkoda, że to tak pójdzie, że to się nie zaczyna w momencie w ogóle wybuchu wojny. Tylko jest już połowa XIX roku wrzucona, bo widzę, że konflikt, nawet tu claim...
My tu powinniśmy mieć kory, my tu nawet claima nie mamy. Austro-Węgry tu mają claima. A czekajcie, a czy Niemcy mają? Nie, Niemcy są tylko te Niemcy. Kory, kory, kory. Austro-Węgry, Austro-Węgry, Austro-Węgry. Ha, ale claimy sobie. Nawet kory mają, o kurwa, ty. A jakby tak... Pokażcie mi drzewko Niemiec. A jakby tak... O Jezus, a jakby tak zagrać Niemcami i przywrócić Kaisera? O Jezus. O Jezus, takie Niemcy pod Kaisera w 19 roku. Rok po zakończeniu wojny, cyk, Kaiser powraca. Zemsta Sithów, przebudzenie Kaisera. Ej, to też jest dobry pomysł. Zrobimy kiedyś coś takiego. Zrobimy coś takiego, ale na razie Polska, bo dawno Polszy nie było. A jak wiecie, seria z Polszy jest zawsze fajna, więc im więcej serii z Polszy, tym lepiej, więc zróbmy sobie kolejną serię z Polszy. Nie, no dobra, ale no nie można przejść obojętnie obok tego pana z tym wąsem. No nie można przejść obojętnie, jeszcze mając cel narodowy bić bolszewika. No nie chcę, ale musimy zagrać tą Polszą i zagramy sobie tą Polszą. Ciekawe, jak jest ogarnięty ten, bo my chyba, kiedy to było, we wrześniu, jakoś pod koniec 19 roku był ten traktat warszawski, że dogadywaliśmy się z tą URL-em, tą Ukraińską Republiką i razem z Szymonem puszowaliśmy związek, znaczy Sowiet z Czerwoną Rosję. Jakoś tak to, czekajcie, pokażcie mi drzewko nasze. Widzę, że mamy już konstytucję z 19 roku ogarniętą, spoko. Właśnie, bo to co ja na początku wspominałem, Great War ma to do siebie, że on ma dość specyficzne podejście do drzewek narodowych. Bardzo specyficzne. Jak pamiętam, jak zawsze graliśmy na tych Great Warowych scenariuszach, to było tam, że było dość sztywnie, szło się w jednym kierunku, nie było żadnej możliwości, znaczy no, tam kraje neutralne mogły sobie wybierać, czy chcą iść po stronie państw centralnych, albo po stronie państw Ententy, Ententy, żeby być już poprawnym, po stronie Ententy. I to w sumie tyle wyglądało, te drzewka były dość takie proste, ubogie, robiłeś cel narodowy, który trwał 70 dni, a dawał ci jedną infrastrukturę, więc tak już totalnie ubogo, nawet paradox już takich rzeczy nie robi. Znaczy to było specyficznie, to chyba na Great Warze były takie ciężkie drzewka, no, nazwijmy to ciężkimi drzewkami narodowymi. Ale już widzę, że Polska ma tutaj więcej opcji niż powinna mieć normalnie, bo widzę, że tu może się dogadać z Trockim, <laughs> Never Trust Russia. Ten Polak dźgający niedźwiedzia. Dogadanie się z Trockim, Polsko, PiS, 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 tolerancja, okej, dołączenie, Soviet Economic Aid. O właśnie, patrzcie. Poddajemy się Rosji, robimy cel 70 dni i dostajemy dwie infrastruktury we Lwowie. No kurde, w opór się opłaca ta sowiecka ekonomiczna pomoc. Na normalnym, no, znaczy normalnym, na większości drzew... Co to za pogrzeb Piłsudskiego? Co to za pogrzeb? Halo, tu musimy Rosję podbić. Co to za pogrzeby Piłsudskiego? Ty, a to idzie dalej w polskie drzewko. O Jezus. O Jezus.
O, <laughs> wiecie, że to, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale to co tutaj widzicie o ten dół, to jest polskie drzewko z DLC-ka do podstawki Hoja. To jest drzewko, które było DLC-kiem. <laughs> Pierwszy darmowy DLC-k. Ale to jest DLC, to jest kurwa potężny DLC. Boże, paradox, please. No, tak to wygląda. Deal with out, można z Bemi się dogadać i jak to wygląda? Co to znaczy bend the knee? Co to jest bend the knee? Czy my wyglądamy na Jona Snowa, że bend the knee to the new Tsar? Minus 350 political power, bend the knee, kurwa. Sam jesteś bend the knee. Ta, w kongresówkę się zmieniamy, aha. No, never trust Russian, never trust Russian. Czekajcie, może po kolei, bo trochę tak chaotycznie omawiamy sobie to drzewko. Że ono nie jest duże, zwłaszcza że połowa, jak nie większość rzeczy nam się wyklucza, robiąc inne cele, ale spoko, że są różne opcje. No, gdyby tu były jakieś bardziej legitne rzeczy, to nawet można by pobawić się jakieś lorowo, ale nawet lorowo ciężko cokolwiek zrobić, bo tu no, fajny komunizm minus 20 i te stabilność plus 5, ale wtedy zabijasz sobie większość drzewka. No nic, dobra, tu mamy jakieś pseudo drzewko polityczne, mówię pseudo, bo jest dość mocno okrojone i widzę, że są tylko dwie opcje, albo idziemy w liberalno-zachodnio, demokratyczno, kapitalistyczno-burżuazyjną politykę demokracji zachodniej, albo możemy iść w support Piłsudskiego. Niech Polska będzie Polską, okej, dobra, to już mi się podoba. Kult jednostki, okej, tu do dogadania się z Bebikiem, o, tu już są fajne, już mi się podobają ścieżynki, już mi się podobają ścieżynki. <laughs> To porównanie, że Piłsudski do Bebika, okej, okej. Tu mamy jakąś zachodnią politykę, co ogarnięć, co uznanie Weimarskiej Republiki, jakie support German claim, czy was porom... A, na Sudetlandy. Na Sudetlandy nie interesują, nas Zaolzie interesuje. Okej. Co to jest back to the up? Halo, co tu się dzieje? Ja o niczym jeszcze nie wiem. O, tu jest... <gasps> Można zrobić wojnę z Czechami o Śląsk Cieszyński. Pięknie. Pięknie. <clears throat> Nie mówiłem wam, ale kiedyś miałem przyjemność rozmawiać z panem, który brał udział podczas tego konfliktu. Znaczy brał udział, on był tam dzieciakiem, ale był z tego regionu i to działo się obok tam, gdzie on mieszkał. I pamiętam, jak mi opowiadał, że... Znaczy on to dość chaotycznie opowiadał, patrząc na jego wiek i z racji tego, że wtedy był małym dzieciakiem, ale opowiadał, jak na jakiejś stacji kolejowej próbowali Czesi zająć stację kolejową, którą obsadzała niewielka polska załoga, to Polacy nadali przez megafony te na stacji kolejowej komunikat, że odsunąć się od torów, bo podjeżdża pociąg z polską załogą, jakiś tam silny batalion miał ich wesprzeć. I Czesi, którzy stali obok, podchodzili pod ten dworzec kolejowy, się przestraszyli i ten cały oddział Czechów się wycofał. Oczywiście Polacy blefowali i śmiesznie wyszło, ale no. Ciekawe są takie historie, jak się słucha od takich ludzi, którzy osobiście to przeżyli. Tylko szkoda, że on to tak strasznie chaotycznie opowiadał. Dobra, i co my tu mamy? Mamy politykę wschodnią i to mocno wschodnią politykę. Dużo większe drzewko. Tylko że większość się wyklucza. O właśnie o tym mówiłem, Treaty of Warsaw. Widzę, że tu można się dogadać, można powiedzieć historycznie. Czy my chcemy grać historycznie, tak full, full historycznie, dogadać się z Ukraińcami, polecić zawieszenie broni z tą Ukraińską Republiką Ludową. Tylko nie wiem, na jakiej to jest zasadzie, czy nam robi granicę. No chyba tu nam robi granicę, tak jak powinno być historycznie, to zostaje jako Ukraina. Ale to będzie naszym pupetem, czy jak to będzie? Tu tracą claimy na Lwów, bo to była ta zachodnia Ukraina, nie? To tam były te o Lwów się biliśmy. To było tak, że czekaj, właściwie były trzy Ukrainy? Trzy Ukrainy były, czekaj, kurde, ja to tak słabo pamiętam. Były trzy Ukrainy, była ta zachodnia, była ta, no zachodnia, czyli ta na tym Lwowie, ta URL, czyli ta z Pelturą i ta radziecka, nie? I ta, która teraz jest, czyli z tym Pelturą anektowała tą zachodnią, dlatego nas rzuciło do wojny z tą główną, nie? Jakoś tak to było. Treaty of Warsaw, ale to jest jakoś oskryptowane, jest event. Okej, albo można polecić kontynuację wojny. O, Międzymorze Dream! No dobra, czyli wybieramy, albo lecimy historycznie. Możecie w komentarzu, właściwie możecie napisać w komentarzach, czy my chcemy lecieć full historycznie tą serię tutaj, czy my chcemy lecieć full historycznie i robić coś takiego. Czyli na przykład olewamy sobie. Aha, no, o właśnie, to była ta konferencja z Paco, Zaolzie przekazali Czechom. Możemy polecieć full historycznie, czyli na przykład tutaj olewamy Śląsk Cieszyński i zgadzamy się na trzymanie. No tak, bo to miało być za pomoc dlatego, już pamiętam, uznaliśmy, że nie rozpoczęliśmy wojny z Czechami o Śląsk, tylko zgodziliśmy się na te żądania Czechów na arenie międzynarodowej, bo w zamian chcieliśmy uzyskać od aliantów zachodnich pomoc w wojnie z Rosją Sowiecką, no. Więc możemy powiedzieć albo full historycznie, albo możemy zrobić Piłsudski Dream o Międzymorzu. <laughs> Invade all Baltic States. Tak, jeszcze zaatakujemy ich. Aha. Ty nawet. <gasps> O Jezus, tu można jeszcze Węgry zrobić. 83. Co to znaczy 1683? Konstantynopol. O rany, ale tu można jakieś większe Międzymorze, pod Śródziemne polecieć. O rany. Nie wiedziałem, że Piłsudski miał aż takie, powiedzmy, Sobieskiego marzenia. <laughs> Okej.
Ale fajnie, że jest taka opcja. O, właśnie czegoś takiego brakowało mi. Brakowało mi i nadal mi brakuje na drzewkach Great Warowych. Właśnie czegoś takiego, że można tu sobie cyk, cyk historycznie polecieć, ale jest też opcja, żeby polecieć w imperializmy Piłsudskiego i zrobić Międzymorze Dream. Lithuania Friendship, pyk, pyk, pyk. Polish Lithuanian Legacy. Oj, Rzeczpospolita, super, zarąbiście. No i to mi się podoba. Nie widzę kompletnie drzewka przemysłowego. Nie wiem, czy coś mnie oczy swędzą, czy co. To drzewko jest oczywiście zablokowane. Great War ma coś takiego, że czekajcie, Niemcy też mają, nie? Niemcy też mają przejście do zwykłego. No, jak widzicie tu cyk, cyk, Mein Kampf, Noc Długich Noży i tak dalej, tu Nadrenia wchodzi. Że te drzewka, jak ktoś nie grał, no to tłumaczę, że drzewka pierwszowojenne, w sensie takie pierwszowojenne i te powojenne z dwudziestolecia międzywojennego przechodzą płynnie, no płynnie, są takim połączeniem z tym drzewka, co znamy z podstawki Hoja i tu jak widzicie jest to upośledzone drzewko podstawki Niemiec. Ale widzę, że jest całkowicie zablokowana opcja Kaiserreichowa. To jest to stare drzewko niemieckie. Ja, stare drzewko niemieckie. No. A Ukraina ma swoje drzewko? <laughs> No chyba nie. Chyba nie. A Rosja, no, Rosja Sowiecka musi mieć swoje drzewko. Musi mieć Rosja Sowiecka swoje drzewko. Recovery Country. Aha, tu muszą poczekać na zakończenie wojny. A to nie mają jakiegoś drzewka na tego? Ej, to mi się nie pod... Co to zna Polish Soviet War? Nie mają, czekaj, jak to leci. A tu jest ich drzewko, okej, bo już myślałem, że w ogóle. Dobra, tu mają drzewko na wojnę domową, jak skończą wojnę domową, to lecą tu. Aha, i to im się nie łączy. Chyba że potem zmieniają się w Rosję tą radziecką i dostają drzewko. Tak też może być. Gulag. Gulag. No spoko, fajnie. Ty, a czekaj, a pokaż białych drzewko. Co oni mają za ducha narodowego? Co macie za ducha narodowego? Wschodni kościół ten prawosławny. Political Reject Reforms. Co? To jest to, o. To jest w ogóle z pierwszej wojny drzewko. Okej? <laughs> No tak, to jest... To powinni mieć w ogóle w całości zrobione. No tak, bo to jest pierwszowojenne, o, to jest Korpus Polski w Rosji, zgadza się. A to jest, ojej, to naprawdę takie drzewko mają na wojnę domową? Deal with Trotsky. Russian Empire, okej. Chyba że potem coś do... Nie no, trochę słabo jak na taką O taki jebutny kraj i dostali takie małe drzewko. Widzę, że w Chinach też jakieś śmieszki trwają. Ale Chiny to tam Chiny. O, Kumotingi już są. Dzień dobry, witam. A gdzie Chiang Kai-sheki? Gdzie Chiang Kai-sheki są? Nie ma Chiang Kai-sheków. No, jak widzicie, tak to wygląda, więc w sumie nawet fajnie, spoko. Pokaż te nasze dywizje. <laughs> Te nasze 18 dywizji. Pokaż. O, a żadnej kawalerii nie mamy, ani jednej dywizji kawalerii nie mamy, że mogę usunąć samą piechotę. Mamy dywizja piechoty. <laughs> 4 bataliony piechoty. Okej, pięknie. Milicja. <laughs> Naprawdę dwie. Nie dywizja milicji, tylko Korpus Ochrony Pogranicza. Ktoś, kto nie oglądał Polski na Total Warze, jak już, kurwa, kop to powinien być, a nie milicja. Nie znacie się. Nie zna... Czekajcie, jeszcze sprawdźmy, czy mamy jakiś tych. Ty, mamy. Mościcki, Rosman. Jak Rosman? Faszysta. Co? Ale spoko, są dodani. No tu może nie są do końca. Nie, no to już są jacyś dodani. Trochę dodali, trochę nie. Tu znowu i nie dodali. Tu coś tylko śmigły jest. To są z dwudziestolecia, ale trochę mało. Artyleria tak. Mogłoby być więcej tych wszystkich. Szkoda. Ciutkę. <laughs> Komunist. Czemu to jest Piłsudski? Czemu wszędzie jest Piłsudski? Ja rozumiem, że Piłsudski jest odpowiedzią na wszystko. <laughs> Ale dlaczego komunistycznej partii przewodzi Piłsudski? Rozumiem, że 4 partie, jeden wódz, jeden naród. Chociaż nie, to powinien być Rzeczpospolita, milion... Dobra, to jest tak. Jeden wódz, 4 partie, milion narodów Rzeczpospolitej. Tak to wygląda. <laughs> Taka lepsza Rzesza Polska. Nie no, ale spoko. Myślę, że seryjkę można machnąć sobie z tego. Myślę, że będzie spoko. Możecie dać znać w komentarzach, czy chcemy grać full historycznie, czyli że odpuszczamy Zaolzie, uznajemy tam Niemców, uznajemy Czechosłowację, dogadujemy się z Ukraińcami, tłuczemy Ruskich, tam pewnie potem, bo widzę, że tu już granice niejako są zaznaczone tą czarną kreską, bo tu cyk, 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 to jest Lwów, Stanisławów, ta? Ta, czyli ta czarna kreska już w ogóle ogarnia granice. Okej. Albo można polecieć full imperializm, jakiś tam Piłsudski Dream Międzymorze i polecieć. Znaczy zobaczymy też, jak tu ciężko będzie walczyć, bo jak to wygląda, że oni mają 104 dywizje, Biała Rosja teraz skapituluje, Ukrainę sami zniszczymy. I będzie tak, że my z tymi 18 dywizjami będziemy walczyli z setką dywizji radzieckich, które są wspomagane przez 0 dywizji Bogdana z Chanatu. Bogdan z Chanatu to nie przelewki, bo <laughs> siema, to jest ten Bogdan. Okej, witam pana Bogdana. To jest w ogóle papet. Papet czego? A, Rosji carskiej, okej. Co?
Aha, bo już w ogóle myślałem, że to jest ta Mongolia radziecka. Okej, dobra. Dobra, spoko. Więc co, mam nadzieję, że pierwszy odcinek wprowadzający trochę przegadany. Trochę przegadany, ale mam nadzieję... German Austria. Macie jakieś drzewko? German Austria? Aha, nic, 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 kompletnie? No to nieźle. A Węgrzy? Węgrzy coś, coś, coś? Nie. Kurde, szkoda, szkoda. Mogli się bardziej przyłożyć, ale no nic, dobra. Ważne, że Polska ma drzewko, widzę, że Polska ma chyba najważniejsze i największe drzewko, jeżeli chodzi o tą modyfikację, to bardzo dobrze. Tylko szkoda, że tak późno się zaczyna. Że to nie jest początek jeszcze, jak się o Lwów biliśmy, jak mieliśmy Czechów na drugiej stronie granicy, jak były te plebiscyty o... Czemu ta granica tak krzywo to... Co tu się wydarzyło? Co tu się dzieje? Halo, kto te state'y robił? O Jezus, Katowice nie po tej stronie. Halo, powstania śląskie jeszcze będą. O Jezus, czy to są powstania śląskie ogarnięte? O Jezus, dawaj tą dywizję. Dawaj po wungiel. Po wungiel lecimy. Gdzie jest wungiel? Nie ma wungla. Jest... Czekaj, właśnie, bo przecież... Ha, jest, okej, dobra. Przecież Great War miał to do siebie. I no jak cały węgiel po ich stronie. Kto to rysował? Great War dawał te dodatkowe surowce, nie? Węgiel i drewno. A zboże, zboże było, w sensie to do racji żywnościowej było na Enzigu, spoko. Ale nic, mam dobra, mam nadzieję, że pierwszy odcinek wprowadzający wam się podobał, trochę przegadany. Możecie dać znać w komentarzach, czy lecimy historycznie, czy niehistorycznie. Czy lecimy sojusz z Ukrainą, czy Piłsudski Dream. No, w Trockiego raczej nie pójdziemy, bo to by było zbyt psułoby cel. No to musimy nawet teraz Russia, no innej opcji nie ma. Nigdy nie ufaj ruskim. Jak nigdy nie ufaj zającom, tylko króliczki są milusie, a zającom nie można ufać. Dobra, więc co, tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz i widzimy się już jutro na froncie wschodnim, no, z Ukraińcami, Rosjanami, być może na froncie zachodnim z Niemcami, a być może i froncie południowym z Czechosłowacją. Jeszcze tylko potopu szwedzkiego brakuje, także trzymajcie się i na razie.